Ciąży? No. No, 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 no. Kłamiesz. Nie wierzę ci. Jak możesz tak myśleć? Ale to niemożliwe. A jednak. Przykro mi, że masz wątpliwości po tym, co zaszło między nami. Przymknij się. Samochód czeka. Możemy jechać. Porozmawiamy później. Pedro, kiedy mogę zacząć pracę? Nie wiem. Może za kilka dni. A dokładniej? Może jutro, sprawdzę. Idziemy. Świetnie. On już idzie, Fidel.

To masochizm. Czy chcesz się za coś ukarać? Nie wychodź za Don Victoria. Nie kochasz go. Jeśli nie jesteś zakochana, uciekaj. Lepiej się pożegnać, niż popełnić błąd swojego życia. Nawet jeśli nie możesz być z Pietro, nie musisz wychodzić za Wittoria. Zmarnujesz sobie życie. Poczekaj. O co chodzi? Miło mi, że docenia pan mój gust, ale nie znam się na sukniach ślubnych. Nie dlatego pana tu ściągnąłem. O garniturach też wiem niewiele. Skarpetki powinny pasować do butów. Nie o to mi chodziło. Wciąż zastanawiam się, co począć z Fiorellą. Już o tym rozmawialiśmy. Zgadza się. Dobrze mnie pan zrozumiał i nie potrzebuję więcej moich rad. Wciąż się waham. Sam nie jestem pewien swoich uczuć. One są najważniejsze. Nie zapominajmy o Fiorelli. Jeśli ona pana nie kocha, nie ułoży wam się ja lo ama. Więc jak? Sam nie wiem. Wciąż trzyma mnie na dystans. Nie pozwala się pocałować. Nie mogę się do niej zbliżyć. Pan zna prawdę, ale nie chce się z nią pogodzić. Racja. Nie powinienem jej do niczego zmuszać. Proszę spojrzeć, która godzina jej wciąż nie ma. To oczywiste. Fiorella nie chce mnie poślubić. Przykro mi. Dziękuję, że mnie pan wysłuchał. Nie będę więcej zawracał panu głowy. To ja dziękuję. Głowa do góry. Tak, dzięki. Przepraszam panią. Muszę porozmawiać z Samuelem. Postanowiłem wszystko odwołać. Jestem. Przepraszam za spóźnienie Nic się nie stało Dużo o tobie myślałem Nie chcę cię do niczego zmuszać To pomyłka Najlepiej będzie, jeśli... Zacznę przymierzać suknie To los vestidos de Vittorio, Vittorio no has nada. Do niczego mnie nie zmuszasz. Chcesz, by twoja narzeczona pięknie wyglądała, Cierto. prawda? Naprawdę chcesz to ciągnąć? Oczywiście. Fiorella. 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 Pobierzemy się. Zatańczmy choć przez chwilę. Będę najszczęśliwszym człowiekiem w Meksyku. Obrót. Najszczęśliwszym Włochem na całej planecie. Dobrze się czujesz. Przecież tego chcesz. To z emocji, skarbie Niczym się nie przejmuj Masz mnie Zrobię wszystko, by cię uszczęśliwić Suknię możesz przymierzyć jutro Nie ma sprawy Powiedz prawdę Jesteście z Sonią kochankami? Wiedziałem, że jesteś tą jedyną I wyjdziesz za mnie Nie chcę dłużej czekać Moja śliczna. Ktoś weźmie miarę? Oczywiście, chodź Samuel, pozwól tutaj Będziesz najpiękniejszą panną młodą na świecie. Co pan robi? Osobiście wszystkiego dopilnuję. Nie może pan zobaczyć sukni. Dlaczego? To przynosi pecha. Ma rację. Ale dlaczego? Proszę przejść do sali obok. Chcę zobaczyć swoją piękną narzeczoną w pełnej krasie. Zgoda. Będzie jak chcę, za pozwoleniem. Jak sobie wyobrażasz swoją suknię? Proszę coś wybrać. Tu, Pedro. Gdzie jesteś? Nie tam, gdzie powinienem. Zabrałeś Fiorellę na przymiarkę? Tak. Właśnie ogląda suknię ślubną. Daruj sobie szczegóły. Odpowiedziałem na pytanie. Gdzie jesteście? Podaj mi adres. Dlaczego? Nie dopuści pan do tego ślubu? Nie, twoja sprawa. Moja. Przekonałem ją, żeby tu nie przyjeżdżać, ale pan wszystko popsuł. O czym ty mówisz? Zdążyłem ją namówić. Nareszcie. Myślałem, że nigdy nie zmienisz zdania. Co ci jest? mi. Widzisz te reklamy? Pierścionków. Jak tylko trochę zaoszczędzę, kupię ci taki sam. Nie o to chodzi. Wczoraj Pedro podarował taki pierścionek Ajtanie. Naprawdę? Wtedy zrozumiałam, że nigdy nie będę z Pietro. Wszyscy o tym wiedzieli, prócz mnie. W końcu to do mnie dotarło. Postanowiłam dotrzymać danego słowa. Dlatego przyjechałam do Meksyku. Więc cię nie przekonałem? Wyjdę za Wittoria. Gdyby nie podarował pan pierścionka pani Aitanie... Benito... Pomóż mi. Para. To znaczy? Posłuchaj. Słucham. Co tu robisz? Masz pozwolenie? Jesteś w dobrym humorze, jak miło. Przypominam ci, że dbasz o bezpieczeństwo tej rodziny. Co do Twojego pytania, ja też zajmuję się sprawami mieszkańców tego domu. Sprawami mieszkańców? Powinieneś wcześniej zapytać i poprosić o pozwolenie. Przejrzenia nagrań? Oczywiście. Znalazłem to, czego szukałem. Przy okazji widziałem namiętny pocałunek. Ale nie będę oceniał twojej przyjaźni z panią Federiką. O co ci chodzi? Niczym się nie przejmuj. Spokojnie. Nie uwierzysz. Jutro zaczynam pracę w firmie. Gratulacje. Nie żartuj sobie. Znam cię. Powiedz, od czego zaczynałaś? Jeśli chodzi o parzenie kawy, idź na kurs do Hakiny. Tylko tyle? Tak. Nie robiłaś Nawiasz niczego więcej? Mało, albo... Żadnej inicjatywy? W... W... W.. W... W... Czego więcej oczekiwać od rozpieszczonej dziewczyny? Tylko do śmierci maksima. Później Eloisa traf... zatruła mi życie. Podpadłaś się. Nie. Ale obie mamy silne osobowości. Dlatego się ścieramy. To naturalne. Pamiętasz, kiedy pojawiłam się w tym domu? Ja pamiętam Byłaś uroczym maluchem Byłam, nadal jestem Jeszcze wyładniałaś To prawda Pamiętam, kiedy się tu zjawiłaś. Tak? Maksimo chciał, żebym się z Tobą bawiła. Miałam być dla Ciebie zastępczą siostrą. Pierwsze słyszę. Nie pamiętasz? To były szalone czasy. Przywiązywałam Cię do krzesła, wrzucałam do stawu, uciekałaś przede mną. Byłaś okropna. Jak reagowałam? Przeżyłaś? I nic mi się nie stało, opowiadaj dalej. Maksima uznał, że siostra dobrze mi zrobi. Pojawiłaś się nagle. Nie wiadomo skąd. Jesteś okropna. Rodzice panienki Roxany umarli. Tak mówią. Joakina pamięta tamte czasy lepiej ode mnie. Zaczynała jako twoja niania. Co? Rozłącz się. Jutro zaczynam pracę. Chciałbym zobaczyć twoją suknię. Umieram z ciekawości. Opowiedz mi o niej, którą wybrałaś. Projektant ma dla mnie kilka propozycji. Wybierze coś odpowiedniego. Będziesz najpiękniejszą panną młodą na świecie. I najszczęśliwszą. Zapraszam na obiad do mojej restauracji. Nie ma nic lepszego niż spaghetti i kieliszek wina z Piemontu. Dasz się namówić? Fiorella wyszła w godzinach pracy, muszę ją odwieźć na rancho. Przepraszam. Nic z tego. Nie odzywaj się tak do swojego byłego szefa. Dobrze pan to ujął. Byłego szefa. Teraz pracuję z Fiorellą dla kogoś innego. Musimy iść. Vittorio, proszę. A spaghetti, wino? Powinnam wracać do pracy. Niech wam będzie. Opiekuj się moją narzeczoną. Lubisz grać mu na nerwach, prawda? Tak. Dziękuję. Nie chciałam iść z nim na obiad. Nie jestem w nastroju, ale postanowiłaś za niego wyjść. Muszę natychmiast gdzieś cię zawieść. Chodzi o Diane? Ona ma się dobrze. Więc? Na razie nic więcej nie powiem. Z polecenia pani Eloisy? Nie. Pana Pedro. Kuzynie, cieszę się o co chodzi? To tylko chwila. Chciałem podziękować za Twoje wsparcie. Wielkie dzięki. Nie ma o czym mówić. Pomogła pomoc psychologa? Marta to specjalistka i ma spore doświadczenie. Dzięki niej postanowiłem wrócić na uczelnię. Nadgonię zaległości i dokończę studia. Cieszę się. Doceniam twój wysiłek Na dodatek przekonałeś Dianę do nauki Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza Chciałem ci o tym powiedzieć Tylko się nie złość o co chodzi? Postanowiłem opłacić Gianie studia. Świetnie. Jestem za. Tak? Weź się w garść. Wróć na dobrą drogę, zostaniesz moją prawą ręką. Zgoda. Chętnie. Doskonale. Pedro potrzebuje prawej ręki do czyszczenia butów. Spróbuj zrozumieć do niej Eloise. Nie było jej łatwo. Miała swoje sprawy, a musiała się tobą zająć. Nienawidziła mnie. Nie o tym mówię. Byłaś trudnym dzieckiem. Nie narzekaj. Dzięki mnie znalazłaś pracę. A teraz wmawiasz mi, że byłam trudnym dzieckiem. Twoim obowiązkiem była opieka nade mną. Byłam Twoją nianią. I bardzo się do ciebie przywiązałam. Wciąż pamiętam, jaka jesteś tkliwa i bezczelna. Płacili ci, żebyś była miła? Tego nie można kupić za pieniądze. Miałam szczęście, że mogłam być blisko ciebie. Mogłaś się spełnić jako matka. Nie miałaś swoich dzieci, bo nie zainteresował się tobą żaden facet. Mylisz się. Byłam zakochana w mężczyźnie i miałam dziecko. Gdzie teraz są? Nikt.